Siemka wszystkim, z tej strony Cabanek i witam was w specjalu na pięć tysięcy subów. Jeszcze przed filmem chciałbym podziękować każdej osobie, która ze mną była i jest do tej pory. Możecie napisać w komentarzu, od ilu subików ze mną jesteście, oczywiście każdy taki komentarz wynagrodzę serduszkiem. No i może omówmy sobie, na czym będzie polegał ten specjal. Specjal będzie się składał z trzech części, pierwsza z nich to oczywiście Q and A, druga to konkurs o PaySafeCarda, a trzecia część jest taka gruba, że na razie nie mówię, o co chodzi, oglądajcie do końca, nie będę wam spoilerował. Także co, zaczynamy od Q and A, lecę odpowiadać na wasze pytanka. No więc okej, lecimy teraz z pytankami. Pierwsze pytanko to pytanko od Joxmina. Zagrasz kiedyś w C S A? Ja gram w C S A, byczku, tylko po prostu nie nagrywam z tego odcinków. Przeniesiesz się na Twitcha? Myślałem nad tym, bo faktycznie YouTube nie wysyła tych powiadomień, jest na początku piętnaście osób na live'ie, z czego potem jest czterdzieści i myślałem naprawdę nad tym, ponieważ na Twitchu każdy dostaje powiadomienie o transmisji na żywo, ale zostanę na tym YouTubie, no bo jak już jest, jesteśmy na tym YouTubie, to bez sensu się na coś przenosić innego. Czy jesteś zapisem? Nie wypowiadam się w internecie na temat moich poglądów politycznych, bo jest to moim zdaniem bez sensu. Czy lubisz oglądać kanał D-Stream? Szczerze, nie oglądam Disa i nie mogę ocenić za bardzo, czy lubię, czy nie, ale oglądałem jego brzydką szesnastkę, która wyszła naprawdę spoko w porównaniu do innych szesnastek.
Kiedyś było kozak, teraz mamy koronę. Elo, tu Cabanek.
Kolejne pytanko od Kupsona. Czy masz dziewczynę? Nie, obecnie nie mam. Ile mam lat? Lat mam czternaście. Jak poznałem pana, który zadał pytanko przed chwilą? Tak naprawdę wbiłem mu randomowo do ekipy, no i tak po prostu go poznałem. I na kogo głosujesz? Tak jak już mówiłem, nie będę w internecie mówił o swoich poglądach politycznych. Fanti, ile masz lat? czternaście, tak jak już mówiłem, masz rodzeństwo? Tak, mam brata. Często na streama wchodzi do pokoju i również były nagrywane z nim odcineczki. E, masz lub miałeś jakieś zwierzę domowe? Nie, nie miałem żadnego zwierzątka. Czy miałeś w planach streamy na Twitchu? Tak jak już mówiłem, myślałem nad tym, czy przenieść się na Twitcha, no ale jak jestem już na tym YouTubie, robię te streamy, to bez sensu tak przenosić się na zupełnie nową platformę, której szczerze za bardzo nie znam, bo mało siedzę na tym Twitchu, więc zostanę po prostu na YouTubie. Skąd pomysł na nagrywanie na YouTubie? Wiesz co, po prostu oglądałem sobie YouTube'a, jak byłem mały, no w sensie mały, no nie wiem, miałem z dziesięć jedenaście lat. No i po prostu chciałem w przyszłości być jakby taką samą osobą, która też będzie tworzyła swoje filmy i jakoś po prostu to wyszło, no. Aleksander, kiedy się urodziłeś? Dokładnej daty nie podaję, ale urodziłem się w lutym. Czy nagrasz wreszcie odcinek ze mną i może jakiś kepsik? No na kepsa możemy iść, byczku, ale no na razie mam plany na odcinki, także może później. Lew, wolisz wilki czy lwy? Y, wilki, no to znaczy co? Lwy. Czy będziesz chciał iść na Twitcha? Już o tym mówiłem, także pominę to pytanko. Masz psa albo kota? Nie, nie mam żadnego z tych zwierzątek. Czy będą jakieś live serwerów Minecraft? Wydaje mi się, że nie, ale może czasami jak się po prostu już wkurzę na Fortnite, to może coś takiego po prostu sobie zrobimy, jeśli będziecie chcieli. Czy kupowałeś sobie subskrypcję? No i jakbym nie miał czego z pieniędzmi robić. Poza tym po co mi puste suby, które i tak nic nie dają, nie ma z tego żadnych wyświetleń, naprawdę to nie wiem w ogóle, kto tak robi. Czego się najbardziej boisz? Szczerze, to Nie wiem, no nie ma takiej rzeczy, której się jakoś najbardziej boję, no. Ale może przyjdzie taki lew i mnie zje. To cię najbardziej przeraża? Szczerze, teraz w tych czasach kwarantanny, nie kwarantanny, przeraża mnie to, że jeszcze nie wynaleźli szczepionki. I naprawdę szczepionka jest potrzebna, no bo patrzcie, ile ludzi już umarło i dalej w sumie ludzie umierają, także chyba to, że jeszcze nie ma tej szczepionki. Czy będziesz streamować inną grę niż Fortnite lub nagrywać? Streamować mogę Minecrafta, tak jak już mówiłem, sporadycznie, ale oczywiście opieramy się dalej na Fortnite, Fortnite content, customy z widzami, chyba każdy widz lubi takiego live'a, yy, także ewentualnie jakiś Minecrafcik może chillowy kiedyś. Teraz pytanko od Mackuza, a więc chciałeś się podać? Nie chciałem się podawać, nawet jak mi nie szło na YouTubie, to zawsze szedłem do przodu, jakoś się tym nie przejmowałem i w sumie to tyle. Dużo pracy wkładasz w film, dziesięć minut, yy, ile minut nagrywanie, montowanie? Yy, wiesz co, taki porządny film dziesięciominutowy to nagrywam na przykład z godzinkę, potem wycinam i ogólnie cały taki film robię, w sensie robię, no montuję, nagrywam z... No z cztery godzinki, no trzy godzinki, jak nie jest tak porządnie zmontowany, no. Dużo razy robisz podejście do filmu i to jest, byczku, bardzo ciekawe pytanie, bo, bo czasami nagrałem taki spontaniczny odcinek, gdzie, nie wiem, robię jedno podejście i już wyjdzie kozacko, a czasami, nie wiem, jąkam się, mylę się, plącze mi się język w lewo i w prawo i nagrywam dwadzieścia razy jedno podejście. W jakim mieście mieszkasz? Mieszkam w stolicy. Ile zarabiasz na jednym odcinku, jeżeli możesz powiedzieć? Na odcinkach nie zarabiam nic, bo nie mam zarabiania. Czasami na live'ie trafi się miły donator, ale nawiązując do twojego pytania, na odcinkach nie zarabiam nic po prostu, bo nie mam tego zarabiania. Znaki, czy miałeś w planach nagrywać serię z widzami? Takiej dużej serii w planach nie miałem nagrywać, chyba że takie pojedyncze po prostu odcinki. Krychu, od ilu lat nagrywasz na YouTubie? Nagrywam od ponad roku. Plaki, masz dziewczynę? Nie, nie mam. Jak tak, to jak ma na imię? Prawdopodobnie będzie nazywała się Cabankowa. Kamilo, ile miałeś dziewczyn? Takich na długi okres czasu, na przykład, nie wiem, ponad trzy miesiące, dwa miesiące, miesiąc nie miałem żadnej. Mm, pozdro, gratuluję, dzięki i pozdrawiam. Co będziesz robił na dziesięć ka? Salto z balkonu. Możny, od ilu lat chciałeś nagrywać na YouTubie i czy ktoś cię zainspirował do nagrywania? No i musi być klasyk, czy mnie lubisz? Oczywiście, że cię lubię. No i od ilu lat chciałem nagrywać? No tak naprawdę nie wiem, jak dostałem kompa, yy, miałem jakby możliwość do nagrywania, to od razu ruszyłem. I czy ktoś mnie zainspirował? No na pewno więksi twórcy, którzy nagrywali fajne odcinki z Fortnite'a, nie? Masny Hubi, cześć Cabanek, mam tu koks pytanka, dawaj te koks pytanka. Czy wyślesz mi gifta? Mam dwieście fałdolców, no także tak średnio. Wolisz pandy czy husky? Wydaje mi się, że husky, chociaż pandy też są fajne. Tak wiem, nie umiem pisać. Umiesz, byczku, spokojnie. Kuziol, czemu nazywasz się Cabanek na YouTubie? Mówiłem to już na tysiąc subów, ale jeszcze raz opowiem tą ciekawą historię. Siedziałem sobie na lekcji polskiego, jak to zawsze sobie siedzę. No oczywiście odpowiadałem, podnosiłem rękę, przepisywałem z tablicy, aż nagle w pewnym momencie pani od polskiego nazwała mnie Cabankiem, no i od tamtej pory tak zostało. Nie wiem, jak to wymyśliła, prawdopodobnie od mojego nazwiska i od tamtej pory mówią tak na mnie wszyscy nauczyciele w szkole. Na pewno większość, no niektórzy mówią do mnie po imieniu, bo wiecie, no tak niekulturalnie czasami do kogoś mówić Cabanek, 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 no wiecie, o co chodzi. Kaktusek.
Kmy czy jmy? Wiesz, że chodzi o matko. Yy, jest masno. Lubisz mnie? Klasyk, oczywiście, że cię lubię. Jaki jest twój cel na YouTubie? sto tysięcy subskrypcji. Jak poznałeś Sowliego? Szczerze, do końca nie pamiętam, jak poznałem Sowliego. Na pewno szukałem jakiegoś dobrego grafika. No wiecie, Sowli jest dobrym grafikiem, ale teraz staram się już robić miniaturki po prostu sam. Kiedy Green Sweet dla brata? A po co mu to? Czy raczysz wydać nową nutę Śmiertelniku? Oczywiście, że tak, ale najpierw musi się znaleźć jakaś fajna nuta do sparodiowania, także możecie pisać w komentarzach albo na Instagramie po prostu, jaką nutę mam sparodiować i na pewno coś takiego zrobię, no bo wiecie, pod tamtą nutą jest ponad tysiąc lajków, ale w sumie nagrałem to Hot sixteen Challenge, ale to się nie zalicza moim zdaniem, także na pewno będzie jeszcze nuta na kanale, także spokojnie wyczekujcie. Tylko po prostu nie mam piosenki dobrej do sparodiowania, także podsyłajcie w komentarzu piosenkę, którą mogę sparodiować ewentualnie. No i teraz będzie y, chmara pytań od Płomienia. Od kiedy grasz w Fortnite'a? Od końca trzeciego sezonu na Xboxie, od siódmego na P C. Czy kiedyś wygrałeś coś w jakiejś grze? Chyba szczerze to nie wygrałem. No w sensie, no wiecie, no normalne gierki w Fortnite to na easy są, ale no tak w sensie, żeby wygrać jakiś turniej czy coś, to nie. Czy masz już cabankową? No i jeszcze nie mam, jeszcze szukam. Yy, nie szukam. Yy, jaka była pierwsza gra, którą nagrałeś na swoim kanale? Oczywiście, że pan Fortnite. Czy kiedyś prowadziłeś inny kanał? Prowadziłem kanał, nazywał się bardzo cringe'owo, także proszę nie zwracać na to uwagi. Nazywał się Mati Cyby. W sumie to... Dobra. Od kiedy jeździsz na hulajce? Szczerze tak myślę, od ponad roku jeżdżę. Jakie triki umiesz? No umiem whipa, uczę się teraz inwarda. No i takie podstawowe triczki, no wiesz, o co chodzi. Ile średnio zarabiasz z filmu? Z filmu nie zarabiam nic, tak jak już mówiłem. Miałeś kiedyś inny nick, jeżeli tak, to jaki? No miałem nick Cabanek, no ewentualnie dawałem sobie przed nickiem jakieś teamy, ale to w sumie nie dawałem, bo moim zdaniem te teamy są bez sensu. Yy, czy chciałbyś mieć jakieś zwierzę, jeżeli tak, to jakie? E, chciałbym mieć psa, ale takiego dużego, takiego porządnego psa, ale na razie nie mam czasu go wyprowadzać, bo wiecie, YouTube, nauka i te sprawy. E, klasyk, tak musiałem, czy mnie lubisz? Oczywiście, że cię lubię, Płomieniu. Czy chciałbyś nagrywać inne gry niż Fortnite? No szczerze mógłbym nagrywać inne gry niż Fortnite, ale nie wiem, jak to by się przyjęło, także na razie lecimy z Fortnite'em. W jakie gry grasz? No gram w Fortnite'a, gram też czasami w Minecrafta, ale to tak, żeby wychillować. No i kiedyś grałem w World of Tanks. Dobrze, no więc przejdźmy teraz do drugiej części specjalu, a mianowicie konkursu na dwadzieścia złotych P S C. Oczywiście, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba zostawić subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę oraz najważniejszą rzeczą jest wspieranie mnie z kodem CABANEK w Fortnite'owym sklepie. Oczywiście wszystko będzie sprawdzane. Wyniki konkursu będą na pięć tysięcy pięćset subów na live'ie, także serdecznie Was na tego live'a zapraszam. Przejdźmy teraz do najgrubszej i najbardziej cringe'owej części tego specjalu, a mianowicie pokażę Wam piosenkę, którą nagrałem mając pięćset subów. Miała to być piosenka zapowiadająca wbicie tysiąca subskrypcji. Była to zapowiedź rapu na tysiąc subskrypcji, tak to wtedy sobie nazwałem. No i jeszcze przed wysłuchaniem tego czegoś załóżcie sobie okulary przeciwcringe'owe, bo naprawdę będzie się działo. Cringe będzie się lał tak jak, nie wiem, woda z wodospadu. Ja was już zostawiam samych z tą piosenką. Mam nadzieję, że wasze cringe'ometry nie wywalą poza skalę.
Dobry wieczór, witajcie, Fortnite'a nie grajcie, tylko tego rapu teraz wysłuchajcie. Wbijam se do domu tak jak każdy właśnie chłopak, rzucam fona na kanapę i wygląda właśnie to tak.
Dobra, dobrze, okej. Ja naprawdę wiem, że to wam się nie podoba, bo jest to cringe'owe. No i umówmy się, jest to słaba piosenka, ale jeśli dobijemy tutaj dwieście łapek, to wam ją upublicznię i będziecie sobie mogli je słuchać do woli. No i co, nadszedł koniec tego specjalu, mam nadzieję, że się on wam spodobał i przypadł do gustu. Widzimy się w kolejnych filmach, jeszcze raz dziękuję każdemu, który ze mną jest i budujemy razem tą rodzinkę, bo tak to po prostu nazywam. Widzimy się w kolejnych filmach, do następnego i cześć!